Witam wszystkich z tej strony TheDJMenn. A ten odcinek to będzie prezentował taki dobry coś. Jak zrobić łopatę bez patyków w Minecraft. Czekajcie, zmniejszę może jak na niewielką. Na... Okej, może nie będzie takich lagów. Do tego będzie nam potrzebny miecz, but, to, to i to, i to. Klikamy to, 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 to. Zakładamy wszystko. Miecz na pierwszą przegródkę. Idziemy. Żeby nas nic nie zabiło. Wychodzimy z domu. Idziemy znaleźć takie jedno fajne coś. Pobiegnę tam. O! Chodzi mi o takie coś. Z dwoma oczami, kapryśnym nosem i gębą. Klikamy lewy przycisk myszy na niego. Z niego wypadnie pióro, exp i kurczak. Bierzemy kurczaka i zaczynamy kopać lewym przyciskiem dirt. Kopie się szybciej niż diamentową łopatą. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i siema.